Zazwyczaj w naszym programie mówiliśmy o tym, jak pomóc dziecku, kiedy zachoruje czy zrobi sobie krzywdę. Dziś będzie inaczej. Niekiedy zdarza się tak, że to mama czy tata, na przykład bawiąc się ze swoją pociechą, przypłaca to uszczerbkiem na zdrowiu. Co wtedy powinniśmy robić? Zająć się sobą? Wzywać pomoc? O tym w dzisiejszym odcinku.
Wiemy już, jak się zachować w przypadku, kiedy dziecku stanie się jakaś krzywda, uraz, wypadek. Natomiast często mamy nie wiedzą, co zrobić w sytuacji, kiedy one się źle poczują lub doznają urazu, a opiekują się dzieckiem i nikogo nie ma w pobliżu. Myślę, że warto taki scenariusz sobie opracować, jak również sposób postępowania, żeby w sytuacji, kiedy jesteśmy jedynymi opiekunami małego dziecka, niemowlęcia lub dziecka rocznego czy dwuletniego, po pierwsze zadbać o pomoc dla siebie, ale również zapewnić dziecku bezpieczeństwo. Najważniejsza rzecz to przede wszystkim kontakt z innymi osobami. Nie jest to trudne w obecnej sytuacji, ponieważ wszyscy mamy telefony komórkowe. Warto telefon komórkowy, opiekując się dzieckiem, mieć zawsze przy sobie, czyli gdzieś w kieszeni, nie na półce, nie w drugim pokoju, tylko właśnie przy sobie, w sytuacji, gdyby była potrzeba, żebyśmy mogli wcisnąć guzik. I właśnie, dobrze jest ustawić telefon alarmowy 112 na jednym przycisku, a najlepiej na poleceniu głosowym, tak abyśmy mogli w razie czego wezwać pomoc, oczywiście jeżeli jesteśmy przytomni. W sytuacji, kiedy nie jesteśmy przytomni, oczywiście sprawa się komplikuje i tutaj jeżeli jesteśmy sami z dzieckiem, nie ma dobrego rozwiązania. Jeżeli natomiast jest taka sytuacja, że mama doznała urazu termicznego, czyli na przykład uległa poparzeniu, no to przede wszystkim wiadomo, należy schłodzić okolicę poparzoną jak najszybciej i też rozejrzeć się, gdzie jest dziecko, aby w całym tym zawirowaniu dziecko również nie uległo poparzeniu. Generalnie, jeżeli ulegamy wypadkowi czy urazowi, a jesteśmy przytomni i w miarę w dobrej kondycji, no to działamy jak gdyby jednocześnie, czyli wkładamy dziecko do łóżeczka albo do kojca, albo do jakiegoś miejsca, gdzie ono się będzie czuło bezpiecznie i zajmujemy się sobą i oczywiście dzwonimy po pomoc, ale tak jak mówię, jeżeli to jest rana cięta, skaleczymy się na przykład nożem, no to wtedy trzeba to krwawienie zatamować, zabezpieczyć. Jeżeli to jest oparzenie, to w pierwszej kolejności schładzamy w zimnej wodzie powierzchnię poparzoną, a potem dopiero ewentualnie, jeżeli to jest duża powierzchnia, to staramy się też, żeby zadzwonić po pomoc. Raczej nie robimy tak, że szybko do samochodu, a poparzona skóra ulega dalszemu przegrzaniu.
Parę dni temu mieliśmy niestety wypadek u nas w domu. Bawiąc się z synem, oberwałam w oko. No, wiadomo, że to zrobił syn nieświadomie. Niestety jego palec wylądował w moim oku i zadrasnął mi rogówkę na ponad 5 mm, co jest dosyć dużą jakby erozją i stało się to bardzo bolesne.
Jeżeli na przykład jest taka sytuacja, że mama bawi się z dzieckiem i na przykład dziecko niechcąco włoży mamie palec do oka, musimy pamiętać, że bardzo często to mogą być poważne urazy, na przykład związane z uszkodzeniem rogówki, które nie mogą czekać kilka godzin. Takie oko powinno być obejrzane przez okulistę i odpowiednio zabezpieczane. Najczęściej zakłada się opatrunek, jest oko zaklejone i dziecko jak gdyby tutaj nie jest takim, jeżeli to dziecko możemy wziąć ze sobą do samochodu, a samochód mamy pod ręką, to najlepiej właśnie tak zrobić, czyli ubrać dziecko i pojechać do lekarza, aby udzielił pierwszej pomocy. Jeżeli natomiast nie mamy samochodu, no wówczas wzywamy taksówkę, czyli jedziemy taksówką. Staramy się naprawdę tego nie bagatelizować.
Nie wiedziałam na początku, co mam robić, więc chciałam przeczekać, ale to nie była dobra rada. Wiadomo, jak się jest samemu w domu z dzieckiem, to najważniejsze jest to, żeby dziecko było ogarnięte. No ale jak się opiekować dzieckiem, jak boli, jak nic nie widać, jak razi światło dzienne, co robić? No to szybko złapałam za telefon, zadzwoniłam do męża, po czym zorganizowaliśmy opiekę dla malucha i pojechaliśmy do szpitala, no ale to już było parę godzin jakby po zdarzeniu, więc oko już było dosyć tak, powieka była napuchnięta, oko coraz bardziej bolało. Nie umiałam go w ogóle otworzyć, wszystko mi przeszkadzało, wiadomo, ból był taki, że przeszywał całe ciało.
Na ostrym dyżurze powiedziano mi oczywiście, że za późno przyjechałam, ale no dobrze, że pani w ogóle przyjechała, więc ucieszyłam się, że otrzymam pomoc. I no efekt jest taki, jak teraz widać. Muszę chodzić z opatrunkiem, brać krople, antybiotyk. Jest jak jest, no ale cieszę się, że już przestało w miarę boleć. Jeszcze trochę światło razi, jest mgła, no ale już jest lepiej. Cieszę się, że mogę się wreszcie znowu zająć moim synem.
Jeżeli na przykład ulegniemy jakiemuś problemowi zdrowotnemu, czy się na przykład gorzej poczujemy, czy mamy silne dolegliwości bólowe, to również warto pamiętać o tym, żeby zadzwonić po jakąś osobę z rodziny, która może również zająć się dzieckiem, udzielić nam pierwszej pomocy. Nie staramy się jakichkolwiek objawów chorobowych u siebie bagatelizować, zwłaszcza nasilających się dolegliwości bólowych czy głowy, czy brzucha, które stają się coraz mocniejsze, że jakoś przejdzie, jakoś to będzie, bo może być taki moment, kiedy nagle stracimy przytomność i nie będziemy w stanie zająć się ani dzieckiem, ani sobą. To oczywiście są sytuacje skrajne, kiedy nam się coś dzieje i może się stać dziecku. Na szczęście takie scenariusze złe, czarne rzadko się realizują. Często słyszymy o sytuacjach, kiedy nawet małe 2-3-letnie dziecko nacisnęło właśnie ten jeden guzik w telefonie i wezwało pomoc, tak? A przynajmniej powiedziała dwa słowa. Ratownicy, służby medyczne, policjanci też są tak przeszkoleni, że jeżeli dostają telefon, sygnał od kogoś na numer 112, to wówczas no pierwsze co, starają się zbadać sytuację i wysyłają pomoc, tak? Nawet jeżeli ona jest wysłana niepotrzebnie.
Jeżeli coś się wydarzy takiego, co wiadomo, no nie zaplanujemy, też ciężko nam przewidzieć, a jesteśmy w pełni świadomi, to należy się zwrócić też po pomoc, bo samemu jest ciężko, wiadomo, jak się jest cały dzień samemu, to też i jest się zmęczonym i rozdrażnionym momentami, bo wiadomo, to jest też ogromny wysiłek dla rodzica zajmować się dzieckiem. Ale no nie bójmy się prosić o pomoc, jak nas boli, to idźmy do lekarza. Nasze zdrowie też jest ważne, bo dzięki temu możemy się zajmować też naszym dzieckiem. Ciężko jest zaplanować taką sytuację, więc bliskość tutaj rodzica jest ważna dla dziecka. Nie możemy go teraz odtrącać i mówić odejdź ode mnie, bo mi zrobisz krzywdę. Ale na pewno teraz jak podnoszę malucha, biorę go na ręce, czy jest blisko, to momentalnie staram się być czujna i przymykać oko. Na przykład jak podnoszę go z podłogi, to przymykam oczy, żeby na ten moment był taki jakby, no, że no, ostrożność się we mnie budzi bardzo duża, bo wiadomo, już nie chcę jakby takiej sytuacji, żeby miała miejsce jeszcze raz.
Jeżeli jest już po, sytuacja jest opanowana, a przyczyną naszego urazu czy powodem, może nie bezpośrednim, było dziecko kilkuletnie, które już rozumie, co się stało. Oczywiście staramy się dziecko przytulić, wytłumaczyć mu sytuację, jaka miała miejsce. Jeżeli to było niebezpieczne zachowanie ze strony dziecka, to też trzeba oczywiście dziecku o tym powiedzieć, żeby więcej tak nie postępowało. Natomiast staramy się sytuację oczywiście wytłumaczyć i załagodzić, tak żeby dziecko potem nie czuło się winne, że bezpośrednio było przyczyną pogorszenia stanu zdrowia mamy czy jakiegoś uszczerbku zdrowia.
Należy wytłumaczyć dziecku, jak już jest też starsze i dużo więcej rozumie niż taki maluszek, tak kilkumiesięczny, że powinno też być ostrożne właśnie jak się bawić z innymi dziećmi, młodszymi od siebie lub rówieśnikami, no, że powinien uważać, że powinien być delikatny, żeby jednak może zrobić też niechcący krzywdę drugiej osobie, żeby był też świadomy tego, co robi, że jego czyny mają jakby jakieś konsekwencje tutaj, żeby nie wywoływać po prostu innych jakichś takich ciężkich sytuacji.
lekarz@tv-trwam.pl. Pod tym adresem czekamy na Państwa opinie o programie i pytania do naszej specjalistki.